Put them as notes on my phone instead of writing you. Ooh, ooh, ooh. Moments are no ghosts in my mind, but they're bright and blue and blue and blue. And 10 years down the road, I still be sitting on the floor, writing about you, writing about you. Lines about midnight car rides and the color of your eyes, thinking about you, thinking about you. Take a shot of my feelings again. No, I can't get it out of my head. Ain't gonna lie, I kinda like the rush. Your mind was on fire, no eyes ever watched. Now you're searching for a different kind of high, getting drunk on somebody else's lines. They come to me in words, no, I can help it. Should probably just leave it, but I can't help it. And 10 years down the road, I still be sitting on the floor, writing
Hejka kochani!
Hejka kochani! Hejka kochani, witamy was bardzo serdecznie na kanale DLM.
Pięknie! Zobaczcie, jaki tutaj mamy skład. Gdzie jesteśmy, dziewczyny?
Jesteśmy przed morzem! Nad morzem! Przed morzem! Nad morzem!
Dziewczyny, powiedzcie, jak tu doszłyście?
Pociągiem!
A jak do pociągu doszłyśmy?
Daleko było.
I były całe mokre, czy całe suche?
Nie, całe mokre, padał deszcz.
Świeciło słońce?
I jest super fantastycznie.
Dobra, ściągaj. Dziewczyny były, <laughs> teraz jest fantastycznie, dziewczyny były takie dzielne. 25 minut jechałyśmy, 25 minut szłyśmy do pociągu. Teraz proszę bardzo, wariują. Stoimy, wysiadamy, dojechałyśmy nad morze. No niech się bawią. Zadowolony maszynista machał, słuchajcie, 26 był odjazd, a ja 27 kupowałam bilet i wskakiwałam z dziewczynami do pociągu, także na farcie się udało. No tu jest kosz, ale cieplutko, fajnie.
Weź sobie wyjmij kapturek, wiesz?
Musisz tu włożyć. I tędy, Lili, będziesz przechodzić, tędy.
Mama, ja.
No.
A jak to daj mi kartę.
O tak. No, wychodzisz.
Daj mi kartę.
A ty włóż tu. Włóż mieczka.
Tu?
Tak. I ze mną szybciutko idziemy. No.
A gdzie moja karta?
Super. Proszę.
Ja będę trzymał.
Dobrze.
about you, writing about you. Ain't gonna lie, I kinda like Rush, your mind was on fire. No eyes ever watched. Now you're searching for a different kind of high.
Stokrotki, żeby rosły z murka? Tego jeszcze nie widziałam. A ty, Lili?
They come to me in words, no, I can help it. Should probably just leave it, but I can't help it. And 10 years down the road, I still be sitting on the floor, writing about.
Idą dziewczyny do wody. <laughs> Jakie gotowe. Chyba jedne tylko mają kostiumy. Po takich kamyczkach nie bolą was stópki? Daj łapkę. Nie bolą stópki?
Nie.
No.
Wodorosty!
Dobra.
Wodorosty! Ochyda! Wodorosty!
<laughs> Wodorost. Fu, jak śmierdzi. Proszę, puszczaj.
Już nie wejdę!
Put them as notes on my phone instead of writing you. Ooh, ooh, ooh. Moments are not ghosts in my mind, but they're bright and blue and blue and blue. And 10 years down the road, I still be sitting on the floor, writing about you, writing about you.
Dziewczyny szalone.
Lines about midnight car rides and the color of your eyes, thinking about you, thinking about you. Take a shower to find feelings again. No, I can't get it out of my head. Ain't gonna lie, I kinda like the rush. Your mind was on fire, no eyes ever watched. Now you're searching for a different kind of high, getting drunk on somebody else's lines. They come to me in words, no, I can help it. Should probably just leave it, but I can't help it. And 10 years down the road, I still be sitting on the floor, writing about you, writing about you,
Chcę, żeby ona nam wszystko pozwalała.
A kto?
Ty.
<laughs>
thinking about you. Take a shot.
Wejdziemy do domu, to będzie
Ale dużo dzieciorków. Mijuszka, gdzie ty wlazłaś? Tak wysoko? Fajny plac zabaw?
tylko trochę chyba za mało.
The really witty guys that went inside your head. So
Przewiało nas z plaży, jesteśmy na placu zabaw. Dziewczyny musiały być wysmarowane, bo słuchajcie, tak pali słońce, proszę bardzo.
Tak, skaczę!
Co one tu, o jacie, co one tu kombinują?
A chcesz zobaczyć, jak skaczę?
Pewna, że chcemy wszyscy zobaczyć, jak skaczesz. Super!
Nie widzę, Mama.
Jak to nie widzisz?
No gdzie tam?
O tutaj, kochanie, po drugiej stronie.
No nie widzę.
O tutaj jest.
Nie.
O tu po drugiej stronie albo tam. No zaraz zobaczymy, gdzie pójdziemy. Ale fajne mamy, zobaczcie, przyszliśmy coś zjeść. Jaka miejscóweczka.
To pani się ciebie zapytała.
Czy jesteśmy Francuzkami? Zobaczcie, jak tu pięknie. No, idziemy do toalety.
Toaleta.
Tu, toilet.
Tutaj się sika.
No już, nie sikaj, ptaszyna. Tu, napis toilets.
To też jest
Ladies, proszę bardzo. No.
Ladies and gentlemen.
Patrzcie. Karpet na schodach w restauracji. Nieźle, co?
Still feel it when I think about it. Still vivid, still feel it when I think about
Proszę, iPadzik musi być wszędzie.
Wąchaj.
Powąchaj, co śmierdzi? Taki ładnie pachnie.
O, watermelon.
Nasz iPadzik to jest niezawodny i ta obudowa, to każdy się pyta o tą obudowę, a ona w lunchu na pasażu kupiona. To piwko piłam na tym, na Puercie i takim zasmakowało. U nas w Polsce bardzo, w pubach nie ma tak jak chciałam.
Nie, bo to niemieckie chyba jest w ogóle, czy nie?
Tak?
Proszę.
Patrz, nie wiem, zaraz zobaczę. A ciotka to proszę, Ginesa.
And 10 years down the road, I still be sitting on the floor, writing about you, writing about you.
Zobaczcie, jak wygląda szklany domek. Tutaj zawsze wieje i powiem wam, że naprawdę super zrobili. Tutaj myjemy i zobaczcie, jaki piękny widok na morze. Tutaj wiatrak mamy, bo powiem wam, że bez wiatraka nie dało rady wysiedzieć. Proszę bardzo, wakacyjne piwko. Puerto mi się kojarzy. Zawsze na Puercie piłam, a tu imprezka przeniosła się piętro niżej.
To mają te światełka, to są włoskie lody.
Aha, to idziemy, zobaczymy. Jeszcze może lody. No i taki majowy dzień.
Włoskie lody są najlepsze.
Ale zaczął się strasznie dla nas, bo akurat było słońce, było fajnie. Kiedy wyszłyśmy, zaczęło lać. Miałam dziewczynkom wziąć tylko sweterki, a <laughs> szybka przemianka była, założyły dziewczyny kurtki, ja wzięłam parasolkę i Mia jest taka dzielna i Lili. Szliśmy 25 minut do stacji w deszcz, w ulewę. Na iPhone'ie pokazywało 100%. No i zmieniały się Lili dwa upadki na hulajnodze, Mia jedną, bo mają kroksy i było bardzo ślisko, ale dały radę. Czy tu mieszka jakaś wróżka? Patrz. Kto tu mieszka?
Jakiś kluczyk trzeba tam mieć.
Chyba jakaś wróżka.
Może tam Luna mieszka?
Like rush, your mind was on fire. No eyes ever watched. Now you're searching for a different kind of high. Getting drunk on somebody else's lines.
Zapakowane, szczęśliwe dzieci, wracamy. O, tam sobie stanął?
Nie.
Idzie.
Teraz już kurtki niepotrzebne, bo
Jedzie tutaj, już tu jedzie.
trochę praży. I taki spokojny ten pociąg, tu w ogóle nie ma ludzi, prawda?
Jak stanęłyśmy.
No proszę bardzo. Nacisnąć zielone i duży krok. Gdzie siadamy? Z tej strony?
No, może tak. Chodźcie.
Patrzcie, dziewczynki, jak pięknie.
Papa może.
No taka pogoda teraz, to trzeba było o 9:00 wracać. Nie? Papa może.
Możemy bajki?
Możesz, tam iPada ciocia da.
I can help it. Should probably just leave it, but I can't help it.
Nie wiem.
To nas.
Nie wiem, czy to nasz pociąg, czy nie. Zmieniamy pociąg, jedziemy do domku.
This train is for Maynooth.
Dziewczyny, patrzcie.
Heads.
Co się wyjmuje?
Nie będziemy mieć taką toaletę, który nie. Ja będę mieć taką toaletę. Nie. Jak to się zaczyna? No i ja będę mieć taką torebkę, która ma toaletę i tam schowałam taką kostkę. Kostkę, która ma wszystkie guziki do wszystkiego, że można kibelek, żeby bramki nie było, żeby nie było kosz i takie terminy, żeby był kosz, żeby była ulica dla nas, żeby...
Takie specjalne. Fajowo by było.
Fajne ludziom.
Wracamy do domu. Teraz musimy w drugą stronę 25 minut iść. Ale teraz, jak już nie ma deszczu, to jest taka przyjemna droga. Zobaczcie, Lili tam gdzieś daleko, daleko na hulajnodze, a my idziemy z Mijeczką. Powiem wam, że wycieczka mega udana, fajnie, tylko szkoda, że ten deszcz akurat złapał nas. Tylko wyszłyśmy z domu i zaczęło tak lać przeokropnie, ale Mijuśka byłaś dzielna. Ty coś z biegami to będziesz miała wspólnego, bo ty jesteś taka szybka, tak zasuwasz. Ja szybko szłam, a ty cały czas, właśnie taka szybka, cały czas trzymała moje tempo. Powolutku sobie biegła, ale słuchajcie, 25 minut iść. To jest naprawdę dużo. I ona w deszcz dała radę. Trochę jechała na hulajnodze, ale upadła raz i powiedziała, że już nie, bo ślisko. No powiem wam, że <laughs> dzielne to moje dziewczyny, mega dzielne. Zmęczona!
Mama, chciałam mieć stoliczek, żeby sobie malować pazurki i żeby był domek tu blisko.
O, w Irlandii to nie, to daleko.
Ale żeby był taki domek i guzicek.
Ale zrobimy taki domek.
Albo tu możemy zrobić namiot wielgaśny.
A. O.
Ale nie jest do nieba, to taki jak dom prawdziwy.
Na tej dzielnicy tak naprawdę mieszkałam całe 12 lat i tutaj były pola, tu nic nie było. A teraz proszę bardzo. Drugie moje mieszkanie kiedyś to było właśnie tutaj. Lili, wiesz? Tu się skręca tak.
Naprawdę?
I tutaj mieszkaliśmy naprawdę, słuchajcie, tutaj nie było nic.
Drugie mieszkanie w Irlandii.
Nic, tu były pola, tu Randy biegała. Pamiętam, jak tu na drugą stronę uciekała, a znajdę jakieś zdjęcia czy filmiki, to ci pokażę. Na drugą stronę tutaj uciekała, to były takie krzaczory. I tam było pole, konie tam się pasły.
No, a można to jeść?
Nie, nic nie wolno takiego jeść.
Czy to jest trujące?
Trujące. Mija, idź z przodu, żebym cię widziała.
I można umarnąć?
Tak, można umarnąć.
Umrzeć.
Umarć.
Umrzeć!
Umarć też można. No i Lili, słuchaj, i tu były takie krzaczory i Randy tutaj biegała. Pokażemy to tatusiowi.
A uciekła?
I tatuś będzie pamiętał. Uciekła i to nie raz. Przecież to łajdaczka była, ona na łajdaczki latała.
A pamiętasz, jak rozwaliła ten styropian?
O, pa, Mija buta zgubiła i co? <laughs>
Ja.
O, ptaszyna!
A on leci teraz do Irlandii?
Chyba do Polski, my też lecimy.
About you, writing about you, lines about midnight car rides and the color of your eyes. Thinking about you, thinking.